Były sprzedane. Upiał ładny, jakby ktoś chciał. Ten szerszniki bardzo ładne, zobaczcie jaki fluo. Tu bardzo ładnie.
No Właśnie widzę.
Upiał ładny.
To u góry jak pterodaktyl wygląda, nie?
To jest yy...
Taki duży, nie?
Hedrakis to jest.
Aha.
Własne duże, no, małe duże. Tu środek, środek ciemny, fioletowy, tu znowu pomarańcz jest inny, ciemniejszy, nie?
Mhm.
A tam znowu róż, nie?
Mhm.
No.
Te szortniki w jakiej cenie masz, Michał? Ten różowy?
To, to 80 one są. Obojętnie który.
Yy, a ta krewetka? Ile tam?
Która krewetka?
No ta co na sterinie.
A tamte 80.
8 dych.
No one są za tydzień A, tu jeszcze są ślimaki na te, na wilkę, jakby ktoś potrzebował. Tak, tak, tak. Ale, ale tylko wilki jedzą, nic więcej. Więc albo jak wilki zjedzą, trzeba przywieźć, zamienić.
Mhm.
Tylko wilki.
Dobra, to mi krewetkę możesz łapać.
Już mam.
Przywiozłem ci te algi.
Aha, dobra.
Tak więc są w wiadrze.
Tu są, tu są spokojne rybki, dwie takie paseczki, jedna i druga babeczka.
Ferranfordi, nie? One chyba się nazywają, tak? Nie?
Nie, Kalifornia jest trochę inna, to jest Hectori. Ale ten sam gatunek jakby, nie? Rozgazy piaskowe są... A, tu są ładne te, konstelancje jakby coś.
No ja to pa patrzę na tym, za...
Zobaczcie, jaki fajny płaszcz inny. Bo płaszcz taki mają w kropeczki, jak nakładają na siebie, nie? Jak idą.
Mhm, mhm. W jakiej cenie one?
No, aby... To są cztery dychy. I tak to jest taka, nie? Dwa kółka. A ta port...
A tutaj masz chyba tu tygrysa widzę jeszcze, nie?
No tak, tutaj mam też, o, widzisz.
Mhm.
Ładne one są też, nie? Tylko to są już większe. Ale to one też większe nie rosną, bo to są już takie... Ale takie będą.
Tylko, że one trochę drapieżne chyba są trochę, czy nie? Te tygrysy, nie?
Nie, one glony jedzą. Ogólnie. No bo mam jeszcze po dwie dychy, ale to są mniejsze. Zaraz wam pokażę. O, tu, poczekaj, tu jest? O tu, widzisz? I ta ma płaszcz, ta ma płaszcz zwykły, brązowy.
Takiego mandaryna masz wielkiego, ja pierdzielę.
A ta ma płaszcz taki fajny i w kropeczki, wiesz o co chodzi? I większe są, nie?
Mhm. A te, te tygrysy w jakiej cenie?
To są po stówce. Tylko widzisz, tam jest ciemniejsza, tak?
Aha.
Tu jest znowu jaśniejsze, to też można zobaczyć. Mandaryn jest większy i mniejszy, tu jest duży.
Widziałem tego tutaj, no jebity, nie?
To jest duży, a tam jest mniejszy jeszcze gdzieś. No i co, ja nie wiem, to, to, jaką robię się się właśnie? A właśnie nie.
No właśnie o imperatora, ale...
A, tutaj, to daj tu więcej, zobaczymy.
Jeszcze centropygi widzę, że masz.
I spinoski, są ale mniejsze i większe, nie? To tam jest duża taka.
No tu jest, tu jest jedna, a i tam jest druga.
Tam gdzie jest, tam gdzie Paweł to trochę większa tam jest, nie?
Tutaj taka duża była, nie?
Ja wczoraj trochę sprzedałem, nie? Wczoraj byli to Ale jeszcze w poniedziałek będzie dostawa następna. 20 be-
To ja za to, za to do babki, bo wyjechałem na, na, na przerwę i mi kurczę ususzyły się, nie?
Babki powinny być, bo ja zamawiałem, nie?
Spoko.
Ale kopiące.
Tak, tak, to no.
A 20 to już środa nie ta, tylko następna.
Mhm.
Korale i ryby, nie? Znowu. Czyli będzie teraz dostawa znowu, następna będzie dostawa, nie?
O, spoko, dobrze wiedzieć, nie? Michał, ja to szybciej wezmę, tylko mam prośbę, możemy się rozliczyć generalnie tak za jakiś czas? Tak za tydzień, dwa?
Nie ma problemu. A powiedz ciebie teraz.